Siemano, witam Was w kolejnym filmie. Dawno nic nie było, już chyba 2 tygodnie, ale temu, bo dużo tam czasu poświęcam Leonowi, za bardzo nic nie robię, no ale tutaj nowy nabytek za mną. Kupiłem Mulczera. Kupiłem Mulczera 2,80. Zastanawiałem się nad 2,5 metrowym. No już tam był, już było tak daleko, żeby go chciał płacić. No dobra, wieczorem mu zrobię przelew i poszukam transportu. No ale ten dzień o 11 pojawił się ten mulczer. 6000 tańszy jak tamten i 30 cm większy, bo ten jest 2,80. To jest Maschio Gaspardo, Maschio Tigre 280, a tamten to był Kuhn BRE chyba, czy BRK. Tamten był na nożach, a ten jest na młotkach. No a kupiłem głównie ten mulczer po to, bo nie chcę mi się tutaj trawy kosiarką kosić. Gadam, kurde, muszę mieć mulczera, nie? No i mam mulczera. Chciałem taki 2,5 metra, żeby też w kukurydzy dało się kosić. <clears throat> Kosić. No rozdrabniać te łodygi, bo jakby stosował, jakby robił bezorkowo, no to no trzeba to zmulczować, nie? Bo te badyle zostaną. Także po kukurydzy jest plan taki, że idzie mulczer, później idzie talerzówka, talerzówka miesza, podcina te korzenie, no i na koniec idzie bezorkowiec. No i w to już raczej siew. Myślę, że spoko. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie to jest druga maszyna kupiona w tym roku. Pierwszy bezorkowiec, teraz to. Czy jeszcze coś mam w planie kupić? Chyba nie. Siewnik do kukurydzy. Siewnik do kukurydzy też mi chodzi po głowie Maschio. Maschio Gaspardo mi chodzi po głowie. Czterorzędowy. Tak widziałem, że 40 tysięcy max. To już kupisz zajebisty, nie? Ja tam patrzył 37, 36, Kuhn był 36. Ale ten Maschio mi się podobał, bo można do niego zrobić elektryczne wyłączanie sekcji i spiąć to z GPS-em. No i wtedy już mam siewnik rozłączany przez GPS-a. To by było zajebiste. No dobra, sprawdźmy tego mulczera, jak on mulczeruje. Skoszymy sobie ta trawa, zobaczymy, czy to w ogóle do rady. Aha, jeszcze przesuw boczny jest tutaj, nie wiem, 40 cm. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wałek 540 Eco. Włączamy. Kurde, no, moco włączać. Ale później już idzie spoko. Ja już nim wczoraj kosił, także wiem, jak to idzie. Taki wielki trowie wielkości tej, no to muszę jechać bardzo powoli albo na niepełną szerokość. Dobra, kot niech ucieka, bo go...
No i proszę. Skoszone. Dobra, ja sobie to obkoszę i potem wam pokażę efekt. 540 na wałku. I w ogóle nie wibruje. Napierdala aż miło. Na kamerze widać, że stoi, ale naprawdę zapierdala. Aż się kurzy wszędzie. No, ale wykoszone. Trzeba jeszcze oleje pozmieniać. Wczoraj jedynie co to, że go przesmarował. O, teraz widzicie, że się kręci. Fajny, fajny zakup, jestem zadowolony z tego. Młotki jedynie by trzeba było wymienić w przyszłości. Jeden sezon jeszcze obchodzą. Dostałem wiadro młotków, ale to z Kuna. Pokażę wam zaraz, co żeś dostał. No i tak to wygląda pokoszone. Trochę ryje się tymi płozami, ale to już tam, kurde, wina tego, że jest ciężki, nie? O, to już nie muszę kosić kosiarką. Troszkę by to się podrównało, no i git. Albo na podnośniku trochę trzymać. Fajnie skoszone, kurde, nisko. Jak jest równo, to fajnie nisko kosi, nie? Gorzej jak są wertepy jakieś kolejne, to wtedy już tak nisko nie kosi. Kurde, zaś na deszcz idzie. Dobra, tak wygląda. Takie są te młotki, nie? Już widać, trochę zrobiły. Środki wytarte. Trzeba będzie pomyśleć o nowych młotkach. Zobaczymy. Tutaj dostałem do niego nie to. <clears throat> Cały kosz rzeczy. Łożysko jakieś. Zapas. Nowe młotki. Te są z Kuna. Oryginał Kuhn. Muszę zobaczyć, ile to coś kosztuje. To będę chciał sprzedać, bo to mi nie pasuje. Nie wiem, ile ich tu jest, ale całkiem sporo. Tych nowych jest 10. Także to będę chciał sprzedać, bo ja mam Maschio, a nie Kuna. Więc jak ktoś ma Kuna Mulczer, no to piszcie mi. Te zbiorniki muszę schować, bo albo wystawić w sumie, bo ich miał wystawić, a nie wystawiłem. <clears throat> Ostatnio robiłem tą broną. Też zajebiście idzie na nowych zębach. Mały John Deere z nią chodził. No i dostałem dwa wałki do niego. Jeden wałek jest zapięty, a tutaj mam jeszcze taki rezerwowy wałek, dość też fajny. No powiem ci, w tej cenie to się opłacało, w chuj się opłacało, nie? Jeden wałek, drugi wałek, karton części.
Za czterocyfrową suma bardzo dobry zakup. Bardzo dobry zakup. To muszę jeszcze schować. Dzisiaj byli też po koła. Opowiem wam tak, co się działo ostatnimi czasy, bo mało tych odcinków wpadło. Przyjechali też po koła. Sprzedałem 4 koła. Bo tutaj mam wymienione te przednie. Kupiłem nówka felga. Nówka felga kupiłem, jest na wulkanizacji. Już są do odbioru te koła. I będą te stira zamontowane na feldze poszerzającej. No nie znalazłem używki, musiałem kupić nowo, nowo drogo, no ale trudno, nic się nie poradzi. No i ogólnie sobie dzisiaj tutaj sprzątam. Ogólnie sobie dzisiaj tutaj sprzątam, bo już mnie to też denerwowało. Pogoda też taka była niesprzyjająca do niczego. Widzicie, zaś się mroczy, zaś będzie padać. Ja już mam praktycznie wszystkie zabiegi porobione. Została mi te trójka w pszenicy. Tutaj mam pszenica. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać odcięci, ale tam nawaliłem azotu. Chyba. Nie, nie widać tak gołym. Na kamerze nie widać, gołym okiem widać. Tam nawaliłem azotu. Tu tak optymalnie. Optymalnie. No tu jest 200 kilo w czystym. Tam jest więcej. Tam jest więcej i pszenica się kłosi. Tutaj jest odmiana Landrich. Zostanie mi do zrobienia te trójka i skrzypionka. Czekam jeszcze, aż pszenica zacznie kwitnąć. No i będę tutaj wjeżdżał, nie wiem, tebukonazol i metkonazol może. Coś takiego tutaj planuję wjechać. A tutaj będę sadził arbuzy. To zrobione broną aktywną drugi raz. I będę sadził tutaj arbuzy. Marchewka jeszcze coś tam, ale głównie arbuzy. Tutaj mam trochę arbuzów w szklarni. <clears throat> Tutaj mam troszkę arbuzów. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ogólnie mam 26 już takich wyrośniętych. <clears throat> Tutaj mam, które wyrastają. Tutaj są 4. Tu jest jeszcze 3. No i tu jest też całkiem ich sporo jeszcze. Także arbuzów będę miał dużo. Kukurydza na chwasty mam zrobiono. Soja rośnie. Pojadę do domu, to podjademy jeszcze na soja. Grzmi. Podjada wam pokażę soja, jak wygląda. Czy już robi brodawki. No i pszenica. Tyle pszenicy poszło. Pokażę wam mój, kurde, sposób na workowanie, bo ostatnimi czasy w chuj tego szło. Patrzcie, ile mi tu zostało już. Wszystko poszło na worki. Na worki, a na jesień wysypywało się ze stodoły. No po żniwach, nie na jesień. Wysypywało się ze stodoły. Tutaj otwieram sobie tylko klapka, nie? Tak. I się sypie. Woga, worek na woga. Żmijka sypie do tego bufora.
Żmijka wepchnięto w kupa tego, także całkiem szybko to idzie. Dobra, co jeszcze wam powiedzieć? Nie wiem. I co, to w sumie tyle. Taki krótki odcinek. Widzicie, zaraz będzie padać już. Już się mroczy. Odstawiłem tu rozsiewacz i mi spod. Najgorsze, że spod na szlauch. I Kaś go, kurde, o, dziurkę w nim zrobił. Widzicie? Tu normalnie wycisko. Tu i tu chyba. Tu też? No, w dwóch miejscach. Trzeba go będzie skrócić. No, a już zaczyna padać. Dobra, to tyle w tym odcinku. Widzicie, jak to kosi. Można by jeszcze ciut obniżyć. Ciut by można obniżyć, no ale zaś, wiesz, gorzej to jest na jak jakieś karpy ziemi, jakieś coś. On jest ogólnie 4 cm nad ziemią, jak siedzi na tych płozach. No a zawsze płoza jakaś tam zaryje, głębiej pójdzie, także myślę, że nic nie będę robił. Mały John chodzi z tym, także z tego jestem zadowolony. Dobra, kończymy. Kończymy i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć. Co, chciałem na soja zajechać, ale ulewa. Ulewa, a tu soja rośnie. Pod drzewami nie rośnie. Ale tak ogólnie rośnie. W słońcu fajnie rośnie.